Jest taka sytuacja, że tu od sąsiada barany e, wyczuły, że owca jedna maruje i przedostały się tędy. Tutaj nawet widać sierść. Tu już zabezpieczyłem to. Po, po prostu pod siatkę się przecisły. No i chodzą tutaj. Teraz ja będę musiał stąd zabrać. One podchodzą do mnie, więc są oswojone. Więc myślę, że dosyć łatwo będzie je stąd wziąć. Może za mną nawet pójdą. Zobaczymy. Chodźcie. Tu. Ciężko mi to je będzie przegnać. Pierwsze to moje będę musiał na tą kwaterę jakoś przegonić. I te powinny pójść później za nimi. Kurde, poleciał mi już z nimi też. Ciężko będzie. O! Jednego już bym miał. Odejdź. Szk. Idź. Jeszcze ciebie, gościu. Szk. Nie, zostań tam. Odejdź. Ty chodź jeszcze. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. No, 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 no. Aj. O Jezus. No będzie ciężko. Jeszcze jedno podejście zrobimy. Teraz aby te szybko tu poszły. No nie chcą iść. Tamten jakby mi poszedł, to ten większy za nim pójdzie, ale jak to zrobić? Dobra, idą moje. Tu, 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 tu i tam. No. Szk. Szk. No, tumany, idźcie tam. O. No wróć tu, właśnie. Tam poszły. Nie pójdzie już. Stać. Jak to zrobić? Hm.
Czekajcie, te se wygonię. One mi pójdą. Nie, do stajni mi polecą. Kurde. Tego zamknę tu. No i tamten mi też poleci. No. Cholera. Uciekły. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, już tamte barany są zamknięte. Teraz moje z powrotem na pastwisko. Tamte już stoją tam. A one zaś przejdą tamtędy. Będą próbowały, ale już pewnie nie dadzą rady. Dobra, zagonimy te i zobaczymy, co jeszcze tamte będą kombinować. Już widzę, idą pomału tam, gdzie przeszły. No tak to wygląda. Czasem zdarzają się takie niespodziewane wypadki. Pszk. Psz. Dobra. Problem zażegnany. Zamknę. Zobaczymy, co tamte będą kombinować. Nie wiem, czy idą już tu, czy nie. Na razie nie. Stoją tam. O, tędy się przedarły. Ale powbijałem teraz patyki. Także tej siatki już nie podniosą. Widzicie, tam latają. O, tak to wygląda. On się zmachał przy nich chyba z trzy razy w tej nazad, do stajni do pola, do stajni do pola. No. Te już sobie same siedzą. Wyczuły tamte, że owca jedna ma ruje. I ta właśnie tu. I przedarły się. Ale już są tam. Dobra, to na razie tyle. Jeszcze tam coś dogram. Kolejny dzień. Środa. Jak widzicie, tutaj jest sam bimber. A to dlatego, że dzisiaj przyjedzie klient. Po niego będzie ubity. Tutaj u mnie od razu się go oprawi. Na tym kawałku folii się da na spód. No i na mięso idzie. I taka kolej rzeczy. Yy, zaczęły mi teraz też buść yy, Klementynę. A Klementyna jest kotna, więc żeby jej tam nic nie zrobił, to też dlatego idzie na sprzedaż. Tak on teraz wygląda.
Ja wiem, ile on będzie miał. Około dwudziestu kilo. Nawet niecałe chyba. <clears throat> Mięsa tak z piętnaście kilo będzie. Może dziesięć, zobaczymy. Obstawiałbym, że dziesięć kilo. No, więc taki urywek wam dogrywam. I po tym wszystkim jeszcze tam pójdziemy do tamtych owiec. Yy, Floki pójdzie na sprzedaż w sobotę. A ten dzisiaj. Dobra, ja szykuję wszystko i później się jeszcze widzimy. Ja już jestem po uboju baranów. Barana. A teraz czekam na sąsiada, aż przyjedzie po te dwa swoje, bo znowu uciekły. Co chwila uciekają. Ma je przewieźć gdzieś indziej do zagrodzenia. No i czekam teraz tu na nie. Przerwało mi. Ja mówię, dwa barany tutaj są sąsiada, a moje już przyprowadziłem. Zostało trzy owce. No i baran. Teraz wam pokażę, jeszcze się rozlało. To zgoniłem je do stajenki. Siedzą sobie. Jeszcze Floki będzie sprzedany w sobotę albo w piątek, zobaczymy. I siedzą sobie na razie. Tak to wygląda. Kury musiałem chwilę przymknąć, ale już mogą sobie iść. No. Za bimbra wziąłem trzysta złotych. Zabiłem od razu klientowi, tutaj oprawiłem. Już ma wszystko gotowe. Tak to wygląda. Dobra. Idę z tymi baranami. Niech się darzy, trzymajcie się, cześć.